Pojemy trochę chipsów. Dobra, nie za słone, nie za słodkie. Dobra, wystarczy, czas chować. O! Dobra, idę na kibel.
A kawkę wy... O! Chipsy! Ale pycha. Dobra, odłożę, potem sobie zjem resztę.
Dobra, powiem jeszcze trochę. Co jest? Więcej ich było! Chyba mamy myszy w zakładzie. A ja na myszy mam idealne rozwiązanie. <laughs> Haha! Na cztery na pewno jakaś się złapie. Jedna i jeszcze jedna. O! No i zobaczymy! <laughs> Ha, ha, ha.
Znowu śpi. A, moje palce!
Ha! Miała się mysz złapać, a szczur się złapał! <laughs> Ha, ha. Dobra ci tak, młody!